I jak mówiłem, obiecałem, że dzisiaj kupię płyty i już kupiłem. Są cztery nowe do kolekcji. Niestety już się kończą miejsca na płyty D V D, a miejsca na kaset wideo się nie kończą. Ale tak naprawdę kaset jest za dużo i też się powoli kończą i nie ma w ogóle miejsca, gdzie to wszystko położyć. No niedługo bym mógł, y, oferować na sprzedaż, y, kilka rzeczy, ale niestety jest taki lombard koło, mm, y, mo-, koło pracowni, gdzie tam pracuje babcia, nie przyjmuje żadnych kaset ani płyt D V D. A C E X przyjmuje tylko D V D i Blu-ray. Kaset nie może przyjąć. To nie wiem, gdzie kasety można sprzedawać w Toruniu. Bo nie wiem, czy gdzieś są jakieś sklepy charytatywne, czy coś tam. No. Dobra, przejdziemy do tych nowych czterech płyt, które kupiłem. Tak jak obiecałem w poniedziałek. Obiecałem na pewno. Dobra, przejdziemy do płyt. Mam już cztery położone. Dwie w oryginalnych pudełkach i dwie w książkach. I tak naprawdę... Hmm, wiesz co? Filmy. I takie wziąłem. Niestety nie wziąłem ich więcej też z powodu, y, pieniędzy i takie tam cele. To więc zaczynamy od dwa tysiące piętnastego roku płytę przez, y, twentieth Century Fox. Rio dwa z dwa tysiące czternastego roku. Jest to kontynuacja filmu. Totalny odlot. Pete Hammond i Movie Line. Materiały dodatkowe przeczytacie sami. Druga płyta jest to z dwa tysiące piętnastego roku przez Paramount. SpongeBob na suchym lądzie. Też z tego roku film. W środku może być jakaś ulotka czy coś. Najlepszy familijny film roku. R C Samo Fan, Fanboy Nation Magazine. I ta płyta oczywiście jest Paramount, bo przez długi czas nie kupiłem żadnych płyt z Paramount. Ostatnio kupiłem nowy, wybrany przez Boga w październiku dwa tysiące piętnastego roku. Też do tych książek. A jest to jest z którego roku? Z dwa tysiące trzynastego roku film przez twentieth Century Fox, który widzicie, jest to Życie Pi. Obiecałem, że kupię Życie Pi. <laughs> Reżyseria Ang Lee, zdobywca Nagrody Akademii. Kolejny Awatar, wizualne arcydzieło, Time. Zdobywca cztery nagród Akademii, w tym za reżyserię i najlepsze zdjęcia. Folia jest dziwnie zapakowana. Pięć gwiazdek, Gazeta Wyborcza. Film jest z dwa tysiące dwunastego roku. Jest materiał dodatkowy. I ostatnia płyta z dwa tysiące szesnastego roku przez twentieth Century Fox znowu. Fistaszki, wersja kinowa, też od Blue Sky, co kupiłem z, z Rio dwa kupiłem. Co bym jeszcze kupił? Hmm. Horton słyszy ktoś ja i bym chciał kupić Epokę Lodowcową dwa i Epokę Lodowcową pięć i może na następne lato Fernando. Mierz wysoko i śmiej się głośno. Też są materiały dodatkowe. Jest film z dwa tysiące piętnastego roku. I też teraz już zaczynamy odpakowanie od Rio dwa. Tam jest oczywiście miejsce, gdzie można otworzyć płytę, ale nie wiem gdzie. O. <laughs> Sobie uszkodziłem. Weź ty oso ode mnie. Przez jakiś e, przypadek sobie uszkodziłem troszkę. Tutaj. Jest tutaj film Rio dwa. Następna płyta jest to Sponge na suchym lądzie. Przez y, krótko się otwierało. Co tam jest? Wow. <laughs> O, tutaj są jakiś plakat? Czy co to jest? M trzy D. Nie wiem, co to jest. Może to jest podkładka na coś, a tutaj są tutaj wiele rzeczy. Tam są naklejki i plan lekcji. Jakieś combo. I tutaj są filmy SpongeBoba y, na płytach D V D. I tutaj jest płyta z filmem.
<laughs> Jeszcze nigdy tego nie widziałem, że znajdowało się dużo tych dodatków w jednym. <laughs> I teraz do, do, do książek. Oczywiście oglądałem w dwa tysiące czternastym czy dwa tysiące piętnastym roku ten film, gdy byłem w gimnazjum. A ten wiatr? Co tu robi? I tutaj film Tajemnica Zielonego Królestwa, który mam już na płytach D V D. I ostatnia. Fistaszki. <laughs> Posprzątam to później. Jest to rodzina fistaszków. I tutaj łamigłówki, czy sudoku, czy coś tam. Nic więcej. Nic nie ma informacji. Nie ma żadnych informacji na temat tego filmu. Oprócz tutaj z tyłu tylko jedyne to. Studio Sonica. Życie. No dobra, to są te cztery, kupię, cztery, które kupiłem filmy. Już się skończyło miejsce na te książki, już nie będzie więcej książek, dopóki nie zrobię miejsca. I są dwa pozostałe miejsca na te dwie y, płyty D V D w oryginalnych pudełkach. Po tych dwóch następnych już nie będzie miejsca. I znowu pakowanie na inne rzeczy, czy na coś tam, nie wiem co. Dobra, to dziękuję za uwagę i do zobaczenia.